Jak ta budowa tej świeczki działa? Mamy większy prostokąt, jego dół w przypadku zielonej to jest open w danym e, tygodniu ceny. Taką ceną zaczynaliśmy w tym tygodniu. Góra prostokątu to jest close, czyli zamknęliśmy tydzień z taką ceną. Close jest wyżej niż open, pozytywnie, dlatego jesteśmy zieloni. Wychodzące z niego kreseczki na dole i na e, górze to są wick, knoty po polsku. Oznaczają po prostu minimum i maksimum, jakie wartości mieliśmy w tym tygodniu. Na przykład, jak sobie spojrzymy na tutaj na max po prawej stronie, minimalna wartość w tym tygodniu to było tam trzydzieści siedem pięćdziesiąt. Maksimum było podobne jak close, gdzieś około trzydzieści dziewięć. W czerwonej świeczce będziemy mieli odwrotną historię. Jest negatywnie, dlatego open jest górną krańcem body. Tutaj jest open. No, naturalnie, że jest podobnie albo w tym samym miejscu jak close z poprzedniego miesiąca, tygodnia. Za to close jest na dole tej świeczki, czyli zamknęliśmy się poniżej openu, niżej się skończyliśmy po tygodniu, niż zaczęliśmy. Negatywna informacja, dlatego świeczka jest czerwona. Tak samo wicki, knoty oznaczają, że tutaj maksymalnie w tym tygodniu byliśmy nawet wyżej niż poprzednim, bo na trzydzieści dziewięć pięćdziesiąt, ale siła sprzedających była na tyle mocna, że ostatecznie skończyliśmy na poziomie trzydzieści sześć dziewięćdziesiąt. W najgorszym momencie tygodnia byliśmy nawet na trzydzieści sześć pięćdziesiąt. No więc taka mini definicja. Każda świeca reprezentuje ruch ceny w określonym przedziale czasowym. W tym przypadku, tak jak mówiłem, wzięliśmy interwał tygodniowy.